Cześć, czołem, witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym południku Piękna i Rozwoju. Dzisiejszy południk po godzinie 13. I dzisiaj, w dzisiejszym odcinku, moi drodzy i moje drogie, moje piękne, będziemy sobie opowiadać o dwóch ważnych rzeczach, mianowicie o rzęsach w butelce. Podzielę się dzisiaj z Wami swoją tajemnicą i bardzo często opowiadam o tym, jak to jest ważne. Cześć, widzę, że dołączacie na żywo, widzę, że jesteście ze mną albo za moment będziecie. Kochani, dzisiaj dużo się dzieje, ale nie wiem, czy zauważyliście, czy zauważyłyście. Cześć Daria, cześć kochana. Dużo się dzieje dzisiaj w południku ciut inny napój, mianowicie zdrowa woda. Cześć Janeczko, jak cudownie, że jesteś. Napiszcie, skąd mnie oglądacie. Jeśli ktoś z Was będzie oglądał powtórkę, to zapraszam Was bardzo serdecznie, żebyście zostawili jakieś serduszko w komentarzu, bo będę wtedy wiedziała, że to, o czym mówię, jest dla Was ciekawe, interesujące i ważne. Ja dzisiaj, słuchajcie, to nie jest whisky, żeby nie było. Mam tutaj cały dzbanek wody, bo pamiętaj, że woda również wpływa na to, jak wygląda Twoja skóra i to, ile jej wypijasz w ciągu doby. Warszawę, mamy Warszawę. Daria, napisz, skąd jesteś. Kochani, łyk z Irlandii. Łyk wody. Łyk wody i jedziemy, moi drodzy, z tym koksem. Pokażę Wam, co takiego zrobić, żeby mieć rzęsy w butelce, żeby mieć rzęsy. Zobaczcie, jaka ogromna różnica objętości. Spójrzcie na moje naturalne rzęsy. Tu celowo moja córcia mówi: mamo, co to się stało, że ty masz jedno oko umalowane, a drugie nie? Otóż naturalnie moje rzęsy są, tak jak widać, krótkie, proste, takie sztywne dosyć, a cały efekt tuszu do rzęs, czyli w buteleczce tuszu mamy właśnie dzięki temu tuszowi. Ja Ci dzisiaj pokażę, co zrobić, żeby ten efekt jeszcze wzmocnić i jak ja go wzmacniam. Otóż najpierw używasz tak naprawdę tych dwóch preparatów. Jest to Lash Primer, czyli taka baza pod tusz do rzęs i ona daje efekt zagęszczenia. Zagęszczenie. Napiszcie, czy w ogóle znacie ten tusz, czy która z Was go używa, co w nim najbardziej lubicie. Pokażę Wam dwie kwestie. Pierwsze, poczekajcie, to chyba tak będzie lepiej. Zobacz jaki, o, tak to się chyba robi.
Tutaj mamy bazę pod tusz do rzęs. Bazę, która wygląda na przezroczystą taką maść i bardzo często jest to krok pomijany. Szczególnie jak masz takie rzęsy jak ja, które są mało wyraziste, to oczywiście możemy sobie doczepić rzęsy. To jest pierwsza opcja. Druga opcja to jest znaleźć po prostu tusz, który da nam efekt teatralnych rzęs, efekt sztucznych rzęs, efekt takich trzepoczących zalotnie rzęsek i właśnie jest to taki tusz. Spójrzcie, szczoteczka jest taka gruba, szczoteczka jest gruba, mamy tutaj kilka rodzajów tak naprawdę grubości, bo zobaczcie, że jak ją przekręcam, to tutaj są takie drobniutkie włoski, dosyć gęste. Ania pisze, że Daria pisze, że jest fantastyczny, Ania, że ma efekt gęstych filmowych rzęs. Dokładnie, więc jak kochane chcecie mieć rzęsy jak gwiazda Hollywood, to z pewnością ten tusz sprawdzi się rewelacyjnie. I spójrzcie, że tak jak go przekręcam, to dokładnie tak samo możesz przekręcać w trakcie aplikacji, czyli wyciągając, wyciągając i aplikując go tak jak należy. Tak jak należy. A w pierwszej kolejności, zanim go zaaplikuję, nie wiem, czy Wy w ogóle wiecie, ile czasu, ile powinien być otwarty tusz do rzęs. Ile czasu? Strzelajcie, dziewczyny. Nie, jestem ciekawa bardzo, która z Was wie, jaka jest trwałość tuszu do rzęs. I ja zaraz, dziewczyny, pomaluję się. Pomaluję bazę. Najpierw nakładamy bazę w trakcie naszych pogadanek. A dzisiaj pogadanki, a później jak baza zaschnie, to zastygnie, to wtedy ile dziewczyny, ile strzelamy, strzelamy, idziemy dalej. Kto da inną cyfrę niż Ania, bo nie wiem, czy wiecie, że to nie jest tak, że często pani mi mówią, że na spotkaniach kosmetycznych, wie pani co, pani Magdo, bo ja to tusz do rzęs to mam przez rok czasu, przez rok czy przez 2 lata, tak słabo go używam, raz na tydzień się maluję i jest ok. No więc zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Wy dziewczyny zgadujcie, a ja chcę Wam pokazać efekt po bazie pod tusz do rzęs. I teraz super jest to, że tak naprawdę ta szczoteczka jest tak skonstruowana, że ona znajdzie każdą rzęsę i zastyga nam bardzo ładnie, nie tak od razu, ale za chwilkę zastyga i daje efekt jeszcze większego zagęszczenia. Ja oczywiście też potraktuję tą bazą dolne Dolne rzęsy, które bardzo często są pomijane w tym procesie, w procesie makijażu, w procesie malowania. W procesie malowania często jest to krok pomijany. Często jest to krok pomijany. I zerknijcie teraz, widzicie, że już są one takie bardziej wydłużone, bo baza zdecydowanie daje efekt wydłużenia i zagęszczenia. Nie wiem, czy używacie bazy na co dzień, czy nie używacie bazy na co dzień. Ja każdego jednego dnia nie używam bazy, ale używam jej stosunkowo często, natomiast bardzo rzadko o niej opowiadam i dzisiaj sobie uzmysłowiłam, patrząc na nią i myślę sobie, w zasadzie to nie mam pojęcia dlaczego, bo jest to produkt, który jest tak dobry, że każda kobieta powinna go mieć tak naprawdę, a ja tak mało o nim opowiadam. O tuszu mówię po prostu nie wiadomo dlaczego, ale wiecie jak to jest. Opowiadasz o tym, co daje Ci ten końcowy efekt. To jest tak jak na spotkaniach kosmetycznych. Bardzo często panie mówią, cześć Beatko, bardzo często panie opowiadają, mówią tak, super, super, jak było, ojejku, jak ty masz pięknie dobrany podkład. Ale mało która mówi o tej pielęgnacji, która była zanim nałożyłyśmy, że było mleczko, że był płyn nawadniający, że był krem pod oczy, że często było jakieś złuszczenie, że był krem na twarz i dopiero piątym krokiem był podkład. No więc dokładnie trochę tak samo jest z tym tuszem. Oczywiście tylu warstw się nie nakłada przy tuszu do rzęs i dzięki Bogu, bo nie wiem ile by trwał makijaż. Natomiast teraz już baza zastygła, jeszcze odrobinkę potrzebuję, mniej więcej tak ze 2-3 minutki. Ja dziewczyny jak nakładam, to czekam trochę i później działam dalej. I teraz ten efekt końcowy, ojej, skąd to mi tak świeci? Tutaj mi tak świeci, lustereczko, powiedz przecie, lustereczko, słuchajcie, odbija. Aplikując bazę pod tusz do rzęs, aplikując wszystkie inne elementy, jeszcze skądś tu świeci, ale aha, tutaj z filiżanki chyba. Zobacz, jak zastygła ta baza, to możesz dołożyć jej jeszcze drugą warstwę. Dokładnie tak samo jak z tuszem, czyli możesz dać efekt takiego stopniowania, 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 stopniowania. Więc masz efekt trójwymiaru. Jak maluję sobie w ogóle tym tuszem, to też wydaje mi się, jakbym miała po prostu nagle takie piękne, takie piękne rzęsy, ale nie ma tego efektu sztuczności, co mi się bardzo też podoba w tym tuszu i w tym, że jak nałożę bazę, to jest jeszcze gęściej, jest jeszcze intensywniej, jest jeszcze bardziej wyraziście. Baza nałożona i dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o nastawieniu, bo nastawienie ma znaczenie. Podczas dzisiejszego live'a Na mojej zamkniętej grupie prowadziłam live'a właśnie w kontekście pielęgnacji skóry z tendencjami do przebarwień, do takich plamek na skórze. Tłumaczyłam, z czego to wynika, jakie są sposoby, żeby sobie z tym poradzić na zamkniętej grupie dla moich klientek. Także jeśli nie masz jeszcze swojej konsultantki piękna Mary Kay, to zapraszam Cię bardzo serdecznie. I na tej grupie właśnie mamy takie pobudniki, nie południki, tylko przebudniki, nie wiem w zasadzie jak to jeszcze nazwać. W tym tygodniu z samego rana właśnie budzimy się razem i opowiadamy sobie o różnych ciekawych trikach, o różnych ciekawych elementach. I dzisiaj właśnie opowiadałam o skórze z tendencją do przebarwień, co takiego z nią robić, jak ją pielęgnować. Pamiętajcie, dziewczyny, że SPF to jest w ogóle must have i tak samo podkład must have dla każdej takiej skóry. Rzęsy i jedna z dziewczyn napisała, Kalina, która po prostu, ja Cię, Karina, uwielbiam i zawsze jesteś bardzo szczera i bezpośrednia. I napisała mi jedną rzecz. Mówi, wiesz, ja też się szykuję teraz, ale nie mam pojęcia, skąd Ty masz tyle energii, skąd Ty masz tyle uśmiechu z samego rana, żeby już tryskać tą energią z samego rana, bo ja muszę się często podładować. Więc ja, dziewczyny, jestem takim akumulatorem, który podładowuje innych i który daje innym trochę dobrej energii, trochę uśmiechu z rana, pokazując troszkę inną perspektywę. Więc moja droga, chcę Ci powiedzieć i mój drogi, jeśli będziesz oglądał, drogi mężczyzno, dla tych z Was, którzy mnie nie znają, nazywam się Magdalena Stubba i od 11 lat pielęgnuję kobiety, dobieram systemy pielęgnacyjne dla kobiet, dla mężczyzn do codziennej pielęgnacji, takiej, która regeneruje skórę. Dobieram również systemy domowego spa, takich, żebyś nie musiał i nie musiała wychodzić z domu i oszczędzała czas i mogła się dopieszczać każdego jednego dnia. I pracuję z kobietami nad rozwojem osobistym, nad wzmacnianiem ich osobowości, prowadząc szkolenia z rozwoju osobistego, budowania pewności siebie, podnoszenia samooceny, ale również niezależności, wspierania kobiet w budowaniu niezależności finansowej, bo rozwijam zespoły sprzedażowe doradców piękna i dyrektorów sprzedaży. Kochane moje, jeśli nie macie swojego doradcy piękna, to ja Was serdecznie zapraszam. Jak chcesz przetestować ten tusz, to zachęcam Cię bardzo mocno. Dziewczyny tutaj strzelały ile czasu tusz do rzęs. Zobaczcie, jaka jest kolosalna różnica między tym, gdzie nie mam tuszu, tymi rzęsami, gdzie nie mam tuszu. Ja nie wiem, czy to będzie dobrze widać, czy nie. Króciutkie, proste, jak druty. No i rzęsy, które są no jak firany, ja bym powiedziała, jak nie moje co najmniej. I dziewczyny, najpierw sobie biorę tą częścią taką gęstą. Skąd to się bierze, skąd się bierze, skąd wy bierzecie energię, dziewczyny, rano, tak żeby mieć rano dobry humor? Czy wstajecie z dobrym humorem, czy wstajecie z takim, o nie, znowu kolejny dzień, kolejny, znowu trzeba wstać i co to w ogóle teraz zrobić, w jaki sposób to zrobić. I zwróćcie uwagę, że ja nakładam tym najbardziej płaską częścią, aplikuję tusz, żeby on bardzo ładnie nam się rozprowadził i po tej prostej części po prostu wyciągam sobie, przekręcając ten tusz. I teraz wyciągam w ten sposób rzęsy. Trochę tak trudniej mi się będzie umalować, ale Wy będziecie za to lepiej widzieć, a o to przecież chodzi. I spójrzcie, jak już jedna warstwa tuszu, co ona zrobiła w ogóle z tuszem do rzęs. Co zrobiła z tuszem do rzęs? Już odżywiła, bo ten tusz ma, słuchajcie, jeszcze robi jedną ważną rzecz. On sprawia, że nawet jak jest zaczerwienione białko, to bardzo, bardzo ładnie je wybiela, dlatego że tutaj jest taki pigment w tuszu. Jest po prostu bardziej niż czarny. Może tak bym powiedziała. Dla tych z Was, które kochają tusze bardziej niż czarne, to z tego tuszu będziecie zachwycone. Tym tuszem będziecie zachwycone, więc koniecznie sobie przetestujcie. Jeśli masz swoją konsultantkę kosmetyczną, to zgłoś się do niej po zakup tego tuszu, bo jak widzisz, daje efekt. Zobacz, co się zadziało. Tu mamy jedną warstwę. I oczywiście możesz dołożyć drugą warstwę i trzecią warstwę. Od razu makijaż wygląda inaczej. Od razu to oko wygląda inaczej. Od razu rama oka jest zrobiona zupełnie, zupełnie inna niż do tej pory. Więc świetnie można. Zazwyczaj Daria wstaje z dobrym humorem. To jest mój tusz, jest fantastyczny. Super, Reniu, że Ci się tak bardzo podoba. A ja sobie dołożę jeszcze jedną warstwę i teraz, dziewczyny, to jest efekt naprawdę takich sztucznych rzęs. Spójrzcie, zobaczcie, co się dzieje. Każda kolejna warstwa będzie budowała jeszcze mocniej Jeszcze mocniej właśnie długość, grubość, gęstość, czyli to, na czym w tuszach do rzęs najbardziej nam zależy, szczególnie takim oseskom jak ja, które nie mają za bardzo swoich rzęs naturalnych, za mocnych, w związku z czym z pewnością te dwa produkty sprawdzą się genialnie, szczególnie właśnie dla tych z Was, które nie mają za mocnych rzęs swoich naturalnych, albo po prostu zależy Ci na wydłużeniu trwałości, na jeszcze większym wydłużeniu, zagęszczeniu, wzmocnieniu też rzęs, to świetnie się sprawdza baza pod tusz do rzęs i tusz do rzęs, rzęsy po prostu w buteleczce. Więc jeżeli wstajesz z dobrym humorem, to jest cudownie, Daria, natomiast część z nas nie wstaje z dobrym humorem. I teraz co zrobić wtedy, kiedy nie wstajemy z dobrym humorem? Uzmysłowić sobie, moja droga, że dostałaś kolejny, ja dam taką odpowiedź, która jest bardzo prosta i mam nadzieję, że Tobie również pomoże. Jeśli chcesz mieć, koniecznie musisz zakupić, Daria, naprawdę będziesz zachwycona. Jeśli chcesz zwrócić uwagę na to, że masz kolejny dzień, zwracasz uwagę na to, że po prostu wstajesz, otwierasz oczy i masz kolejny dzień i wyobraź sobie, jaki to jest cud, że został Ci kolejny dzień dany jako prezent do przeżycia. Jako taki prezent za darmo. Prezent za darmo, który po prostu jest niesamowicie cenny, a my czasem tego nie zauważamy. I ten prezent za darmo, który masz tutaj położony na tacy, możesz dostrzec od razu w momencie tego, jak się budzisz, a możesz go w ogóle nie zauważyć i pomyśleć sobie, kolejny dzień, kolejny, znowu do pracy, znowu dzieci, znowu mąż, znowu nie wiadomo co. I masz zawsze wybór Twojego nastawienia. Wtedy, kiedy dostrzeżesz, że to jest kolejny prezent, kiedy będziesz za niego wdzięczna i postarasz się najlepiej, jak tylko potrafisz przeżyć ten dzień po prostu z uśmiechem, z dobrą energią, z dobrym nastawieniem. Możesz też, co jest ważne, pomimo okoliczności, bo one przyjdą różne, one czasem będą Cię testowały. Te okoliczności, które przyjdą, mogą Cię testować. To może być koleżanka, która Ci powie, nie, to jest, co Ty w ogóle teraz robisz, a po co Ci to? To może być ktoś, kto Kto będzie się z Ciebie śmiał, tak jak ze mnie kiedyś, jak zaczynałam bycie doradcą piękna Mary Kay, jak zaczynałam rolę ambasadorki Mary Kay, to z różnymi sytuacjami się spotykałam, również z takim, że to co teraz będziesz szminki i kremy wciskać po prostu ludziom. Otóż ja nikomu nic nie wciskam. Jeśli już to wciskam komplementy, jeśli już to wciskam, wyciskam, a nie wciskam. Wyciskam z tubek po to, żeby kobiety mogły wcisnąć w siebie jeszcze więcej piękna, żeby mogły dostrzec to piękno. I tak to właśnie wygląda. Zresztą nie tylko kobiety, bo coraz więcej panów się do mnie zgłasza. Pozdrawiam Was, chłopaki. Dziękuję za zaufanie. I różnie to bywa i to nie znaczy, że ktoś jakby chce nam na źle. Absolutnie, bo bardzo często te osoby robią to z troski o nas, żeby nas uchronić przed jakimś, przed tym, że obcy ludzie mogą właśnie zwrócić uwagę i zdecydować, że to nie jest dla ciebie. Ktoś może pomyśleć, powiedzieć, że te produkty są beznadziejne, bo to nie jest tak, że produkty Mary Kay będą dla wszystkich, bo jest tyle marek kosmetycznych. Słuchajcie, no każda musi mieć swojego klienta, te produkty będą dla kobiet, które przede wszystkim lubią produkty selektywne. Te produkty będą dla kobiet, które lubią szybkie rezultaty. Te produkty, które lubią, te produkty będą dla kobiet, które lubią efekty na skórze widoczne. Czyli nie tylko samo kładzenie na siebie kremu, ale dla takich kobiet jak ja, które lubią efekt, bo ja nie mam motywacji, żeby używać i muszę Wam przyznać, że nawet z tą wiedzą, którą mam, gdybym nie widziała rezultatów po produktach, to nie wiem, czy używałabym 5 kroków pielęgnacyjnych, tak codziennie rano i na wieczór, ale ponieważ widzę rezultaty, to mi się chce. Jak mi się chce, to mam jeszcze lepszy humor. Jak mam jeszcze lepszy humor, to mogę nim obdzielać innych i to jest mój sposób. Ale wracając do tego nastawienia, to ponieważ nastawienie ma znaczenie, to z tym nastawieniem to Ty decydujesz, jakie to nastawienie będzie. Czy ono będzie dobre, czy ono będzie kiepskie. Pamiętaj, że bez względu na to, które nastawienie wybierasz, to Ty rozsiewasz dokładnie to samo dookoła siebie. Czyli możesz rozsiewać radość, uśmiech, zadowolenie, wdzięczność, a możesz rozsiewać co innego i pachnieć czym innym. Teraz pytanie, jaki zapach dajesz? Czy radosny? I pomyśl sobie, że wszystkie rzeczy, które są związane z narzekaniem, z krytykowaniem, z dostrzeganiem wszystkiego tego, co złe, to jest śmierdzący zapach, a wszystko to, co jest dobre, dostrzeganie, wdzięczność, uczenie się tej wdzięczności też, uczenie się takiego dostrzegania, postrzegania właśnie każdego dnia jako prezent.